Jeszcze trochę mi do zjechania zostało, no. Tam z tamtej górki jadę. <clears throat> Mogłem z tamtej, tylko ona nie była taka stroma, no a zobaczcie zresztą, jak ten teren tu cały wygląda. A jeszcze troszeczkę zostało, no i lecimy do domku. Jest po czym zjeżdżać i jest na czym zjeżdżać. Bardzo fajna kobza. Polecam, typowa zjazdówka. Ale nie o tym mowa. Moi drodzy parafianie, temat troszeczkę śliski. Jakby nie było, troszeczkę też w tym i naszej winy. Sam też kiedyś się o coś takiego otarłem. Moje drogie panie, bo tego się coraz więcej widzi na dzień dzisiejszy, nie zdajecie sobie sprawy z dalszych konsekwencji. Dlatego <clears throat> zaczniemy od trenerów, najlepszych trenerek personalnych. Wiadomo, jest tam pani na H, jakaś tam pani na L, jakaś tam pani na coś. To są w ogóle mistrzynie wszystkiego, tak? No i wy, jakby nie było, macie tam na tych swoich ciałkach jakieś tam 30% body fatu, 35%, niektóre mają 25%. No i zamiast być z tego dumne, no to nie, no bo dzisiaj w modzie co jest? Kulturystyka, sporty sylwetkowe, fitness, typowa taka, no takie typowe top to jest dzisiaj w modzie, tak? To każda się robi na sześciopak. Tylko co za tym idzie właśnie? To jest ciekawe, nie? Dlaczego coraz więcej kobiet? Jest też tym i nasza wina, ja wiem o tym. Sami dajemy na to. <clears throat> Może nie wszyscy, no. Czasami trzeba się zrobić, żeby tam później kogoś poznać, tak no wiadomo, o co chodzi. No ale coraz więcej tego jest. Po takiej ostrej redukcji pani H, pani L czy pani P, naraz zostają dwa takie wory z Biedronki i taki większy worek wiszący po ziemniakach z tyłu. Moje drogie, nie wiem, czy wiecie, ale ogólnie to, co macie z przodu i to, co macie z tyłu, to jest ogólnie tkanka tłuszczowa. I ona jest delikatnie podniesiona na mięśniu, tym czy tamtym. Niektóre przyszły z takim typowym darem Bożym. Co to znaczy dar Boży? Takie typowe jabłuszko. Apla, o, z góry ktoś idzie. Taka typowa Apple firma. Takie jabłuszko, może nie ugryzione, ale takie jabłuszko. No i no niektóre, jak taka typowa słowiańska krew z przodu, też coś tam na ten świat ze sobą wzięły. No i lecimy z tego body fatu. Bardzo modny jest teraz 12% body fatu. Bardzo modne jest 10% body fatu.
Chwila. A, oni z psem idą. Myślałem, że z dzieciakami to mi się zsunął. No pies się zmieści. Jest bardzo modne to, tak? No i dochodząc do tego niskiego pułapu body fatu, co robimy? Wstawiamy implanty. Moje drogie, to nawet nie jest miłe w dotyku. To jest straszne. A mało tego, jak ktoś to robi na 20%, 25% czy tam 30% body fatu, dziecko też idzie. 30% body fatu, może ja się troszeczkę zsunę. Za jakiś czas co się dzieje? To, co żeście tam wstawiły, te takie dwa półmiski do lodów, one zostają dalej w tych wiszących torbach z Biedronki i mało tego, dochodzą do tego rozstępy. Powiem wam, to, co miało fajnie wyglądać, nabiera coraz gorszych kształtów, a jeśli chodzi o to, co my czujemy w naszych rękach, tragedia, tragedia. Serwus.
Hi, serwus.
Grüß dich. I ta pani nic tu nie ma wstawione, normalnie to wygląda. Delikatnie przy sobie, kobiecymi kształtami się cieszy. I po co to? Powiem wam, po co to? Zadajcie sobie to pytanie. Po co wam to? Ktoś gada, dziary, dziary są takie, srakie i owakie, będziecie kiedyś starzy, stare. Jak to będzie wyglądało na stare lata? Już nie mówiąc o tym, że wszyscy są popisani od szyi aż do kostek. No nie wszyscy, ale takie 50% społeczeństwa. Ktoś kiedyś gadał, Niemcy się tylko dziarają. Reszta jest normalna w dzisiejszych czasach. Każdy się dziara. Mało tego, nie ma w ogóle pojęcia, co w tych dziarach tam jest. Tam jakieś jaskółki, jakieś gwiazdki gonią, tam jakaś pchełka z kota na psa skacze. No, dziaracie się, dziaracie się tym całym gównem, bierzecie z jakiegoś tam gotowego profilu dziary typu a The Rock ma taką, pan Józek ma taką, ten ma taką, a to se taką pierdzielnę na łopatkę, ja se taką pierdzielnę na łydkę, ten se pierdzielnie taką na udo. No i z tego wszystkiego się tworzy taka bardzo fajna życiowa karykatura. Mniejsza, mniejsza już o to, ale moje drogie, te implanty, już nie mówiąc o tych workach z tyłu po ziemniakach, to idzie w coraz gorszym kierunku. To w ogóle, ale to w ogóle, to nie jest ani dla nas fajne, ani dla was też nie jest fajne. W jakimś tam stopniu chcecie poprawić to wasze ego, ale uwierzcie mi, <clears throat> wcale bym się nie zdziwił, jak kiedyś wyjdzie na światło dzienne, że to jest w ogóle rakotwórcze i pociągnie za sobą kupę niemiłych konsekwencji. Pozdro, hejka, wszystko z głową. Mam nadzieję, że wam nie naubliżałem, ale uwierzcie mi, to co tam w tych stanikach chowacie, później pokazujecie, kupcie lepiej push-upy i lepiej i taniej na tym wyjdziecie. Tyle ode mnie. Pozdro, hejka.